Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego odcineczka z Creativersa. Hmm. Dziś sobie mm, przedstawimy tutaj nowy świąteczny evenik. Na początek tutaj, jak bierzemy tą skrzyneczkę, dostajemy Small Rock Traps, czyli takie pułapki, które tam różne nagrody z nich zdobywamy. Jak zrobimy tą, jest szansa, że wypadnie nam lepsza. Jak zrobimy lepszą, to wypada nam jeszcze lepsza. No i tam z tego y, zbieramy różne właśnie, y, chyba cukiereczki zbieramy, jak się nie cukiereczki. Cukiereczki albo jakieś prezenty, coś tam zbieramy z tego. Y, tutaj w sklepiku, co my tutaj mamy nowego? Mamy tak. Y, pierwsze takie coś to jest chyba, jak się nie mylę, tak, recepturki. To są nowe recepturki. Jeżeli ktoś nie ma odblokowanego, dwa tysiące osiemnasty daje recepturki i parę itemków. No to sobie to bierzemy. Dobra, to mamy zaliczone, się nam tu zamazało. Hmm. Jeszcze mamy trzy takie inne bonusiki. Weźmiemy sobie teraz ten mały. Ten mamy to mamy free bundle, więc sobie bierzemy. Dobra, też się nam zamazał elegancko. Daliśmy już dwa. I co mamy dalej? Mamy jeszcze tutaj dwa takie. Ten jest z dwa tysiące siedemnastego roku i daje nam wszystkie wcześniejsze, wcześniejsze recepturki. Recepturki, recepturki, lampki, nie lampki, no wszystko to, co było. Jeżeli ktoś tego nie ma, no to w poprzednich świąt, jak się mu nie udało zdobyć, to tutaj to zdobędzie. No i parę nowych, w sumie nie nowych, tylko starych itemków. Dobra, ale bierzemy, idziemy dalej. Tutaj mamy z dwa tysiące osiemnastego. Wszystkie recepturki, te co były tam, w tym poprzednim paczce oraz te nowe wszystkie. No i pełno różnych itemków dostajemy. Bierzemy.
I teraz, jak widzicie, jest bug w grze. Te itemki się nie, za, nie zamazały na szaro. A co z tego wynika? Możemy wziąć je ponownie. Więc bierzemy. Powiem tak, można chyba to brać do woli, ale nie wiem, czy jakiegoś bana, czy tam jakiegoś czegoś tam za to nie dadzą, no bo to jest świadome wykorzystywanie błędów w gry, nie? Wiadomo, jak tam coś nieświadomie wykorzystujecie, no to oni to mijają, ale to jest świadome wykorzystywanie, więc nie wiem, jak to tam potraktują. No i jak widzicie, gra się zwiesza niekiedy, jak więcej tego weźmiecie. Dobra, tepnie, tepniemy się tu do naszego domku i zobaczymy tutaj te, te itemki, jakie nam tu dało. Hmm. Musiałbym tu rozładować chyba ten plecak, bo mam, bo mam normalnie na full pełny. Ale wiecie co, wrzucę sobie to do skrzyneczki, bo to mam w sumie do budowy wszystko, więc się mi to wszystko przyda. Więc sobie wszystko rozładuję. Te itemki mi potrzebne na budowę, więc nie będę ich chował, żeby później ich wyciągać. To, co mi niepotrzebne, to wrzucę do skrzyneczek tam, gdzie powinno być. A resztę sobie zostawimy. Dobra, ile tego jeszcze tutaj mamy? Troszkę, no potrzebujemy dużo miejsca, więc tutaj to. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze tutaj te bloczki, wszystkie też. Może wszystko wejdzie. trzydzieści. O, dobra, weszło akurat. Może to jeszcze, to. No i dobra, teraz patrzymy tutaj. Jak widzicie, faktycznie dostaliśmy więcej tych. Ile razyśmy klikli, tyleśmy dostali tych bonusików. No tu mamy chyba z, z tego pierwszego, z tego drugiego, trzeciego. No i tu jest czwarty, nie? No to otworzymy sobie, zobaczymy, co dostaniemy. Powiem tak, no pięć, po pięciu chyba można tak otworzyć spokojnie. Jak się otworzy więcej, to już zaczyna nawet bardzo zacinać grę. Więc nie polecam po prostu otwierać więcej niż, niż ich pięć. Po prostu po pięć czy tam po jednym se dawać na mniej, mniej, po mniej, chyba podejrzane to będzie.
Tu widzicie, jedno mi się wysypało w takie właśnie drobne, więc nie wiem, czy nie otworzyłem tamtego, tego, którego nie miałem otworzyć, a reszta robi się w takich, takich słupkach, albo po prostu jeden był właściwy, to się tak otworzył, a reszta jest z bugu i się robi właśnie w takich słupkach. E, powiem, że jeżeli sobie zostawicie tutaj te, e, możliwe, że wam to wymarzą, że wam to zniknie. Jeżeli w takich słupkach e, też jest szansa, że to zniknie, bo to tam wykryje system, nie wszystko. Ale jak sobie to powyciągacie, to już chyba takiej szansy nie ma. Nie wiem, mogę się mylić, mogę się nie mylić, nie wiem. Ja sobie wszystko powyciągałem właśnie z tych słupków. Tutaj byśmy musieli to przełożyć, żeby to postawić, żebyście to widzieli, jak to wygląda. Ile ich mamy? Cztery ich mamy, a piąty się rozsypał, dobra. Widzicie, no strasz, strasznie laguje przy stawianiu tego. Macie tutaj wszystkie te receptury. No i dużo, no w sumie bardzo dużo itemków, bo niektórych nawet po trzysta jest, tu macie trzysta, trzysta. To możecie wziąć, położyć z powrotem. Dobra, ja sobie to wrzucę do skrzynki wszystko. Wszystkie te świąteczne rzeczy. No i co? No i przyjdziemy, weźmiemy, weźmie, no, weźmiemy może znów parę tych, żeby zobaczyć, czy to dalej będzie działać. Działa. Powiem, filmik był kręcony, można powiedzieć, trzy cztery dni wcześniej niż to, niż został udostępniony, więc nie obiecuję, że po wyjściu filmiku to będzie dalej działać. No ale kto, kto tam gra w Creativersa, wie, że wyszło coś nowego, no to pewnie już sobie tego naklikał. Po tym jak czujecie, jak gra chodzi, jak grę zacina, no to pewnie wiecie, że wszyscy to biorą. O, jak widzicie, już przy którymś zaczyna się wszystko zacinać. Więc jak mówiłem, pięć, maksymalnie więcej, nie próbujcie. To, no, nie, że nie weźmiecie, tylko macie takie zacinki, jak, tu, jak tutaj widzicie. Klikamy, klikamy, a tu się nic nie dzieje, wszystko zacina. Widzicie, ja tego tu nabrałem. No widzicie, nawet przy otwieraniu tego są, są, są lagi, po prostu zacina się to fest. No jeżeli tak, to, tak macie czekać, patrzcie, o, takie to ma zatrybienie normalnie.
Więc nie wiem też, czy, te, czy jak postawicie później te słupki, czy ten serwer nie będzie wam po prostu zamulał cały czas, jeżeli dopóki te słupki będą stały na, na serwerze. Więc tego, tego, te, tego też nie wiem. No ja się starałem właśnie wszystkie usuwać, żeby tego nie było. Dobra, wypakujemy wszystko, no bo jak tego tu jest mniej, no to ta gra automatycznie zaczyna ruszać. Jak tego jest tak dużo, no to ona się normalnie przycina sama. Ile, ile to czasu zajmuje, żeby to wypakować. A później to trzeba jeszcze wyciągnąć z, z, tych, z tych kuferków, nie? Znaczy, zanim to się kliknie, zanim to się zrobi. No to ja w międzyczasie zapraszam do komentowania, pisać, kto użył sobie takich, tych narobił sobie pełno bloczków, no lepsze to niż kopiowanie, nie? Narobił sobie takich bloczków, użył tego, tego buga w grze, a kto się po prostu boi tego użyć i woli grać tak jak powinien. No i co? Jeszcze kto tam nie subskrybuje kanału, zasubskrybujcie, dajcie sobie dzwoneczek. Będziemy, będziecie wiedzieć wszystko o nowych filmikach, o tym, co wychodzi, co tworzymy, w co gramy. Dobra, musiałbym to gdzieś teraz upchać, że to wpakuję tutaj w skrzynię. Wszyściutko, dobra, weszło wszyściutko. Znaczy przy, ty, przy tylu skrzynkach jak otworzę, no to będzie na pewno około staka jakichś bloków. W sumie trzy wystarczy otworzyć, dzisiaj ma staka. Dobra, weźmiemy sobie na koniec jeszcze parę tutaj ty, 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 tych, tych skrzyneczek. No bo jednak darmowe itemki, no to co, co nie korzystać, nie? No widzicie, jak są kilka wziętych, to nie zacina, nie zacina, fajnie to wszystko chodzi. No i dobra, i teraz widzicie, parę ich wziąłem, pięć ich wziąłem. To to wszyściutko płynnie chodzi. No i tu macie po ile możecie brać, po ile robić, żeby wam gry nie zacinało. Dobra, co by wam tu jeszcze pokazać, bo z tej świątecznej, zimowej aktualizacji tego evenciku to nie, nie jest wszystko.
No tu już widzicie zaś, zaś zacinki. No. To nie jest wszystko, co jest dostępne. Co tam jeszcze mamy dostępnego? Zaraz wam pokażę, tylko sobie tu pozbieram znów trochę tych skrzyneczek. No dobra, wystarczy tego, ile, ile tego można natrzaskać. E, dobra, przechodzimy na biom śnieżny zimowy, bo na takim biomie trzeba właśnie być, bo to się tylko respawnuje na takich biomach. E, a mianowicie chodzi o takie prezenty, które się po prostu pojawiają na terenie. Zbieracie z nich różne nagrody. E, są miejsca, gdzie ich po prostu bardzo dużo idzie trafić. O, widzicie te woreczki z tymi cukiereczkami czy coś. To się wymienia tam później na nagrody. Pobiegamy tu jeszcze trochę dookoła, może coś się znajdzie. O, tu mamy kolejny. Idziemy troszkę dalej, patrzcie, jeden, jeden na drugim normalnie. By tak polatał godzinkę, dwie i zbierając te prezenty, to wiecie, ile też itemków natrzepiecie. Dobra, lecimy jeszcze dalej, coś zobaczyć. O, kolejny. No i patrzcie, ja, ja na malutkim obszarze chodzę, a itemki lecą. Tych trapów wam nie będę pokazywał, jak to działa, bo to wiecie, to jest podobnie jak halloweenowe, stawiacie i bijecie potworki, czy biegacie tam w odpowiednie punkty, czy coś, coś takiego. Już nie pamiętam, jakie dokładnie były w zeszłym roku, ale to jest ten sam system, to samo, więc kto grał, to wie, kto nie grał, to niech sobie wypróbuje. No ja tego akurat nie będę pokazywał. Ja wam tutaj zademonstruję jeszcze, co można z tych cukierków właśnie zdobyć. Tutaj jeszcze się zrespawnują takie oto leafy, których możecie wymienić na różne receptury. Nie wiem, czy te receptury wszystkie były dostępne właśnie w tych, tych darmowych bundlach. To jeżeli by tam jakiś nie było, to możecie sobie tutaj dokupić za tam jakąś odpowiednią ilość tych cukiereczków. Czy bloczków jakichś wam brakuje, czy, czy coś, możecie sobie dokupić. Ja polecam w sumie wykupywać głównie te butelki. Jeżeli macie serwer, którym nie jest włączona grawitacja, no to takimi buteleczkami możecie fruwać do góry, latać, no i łatwiej wam będzie wszystko budować. Zaraz wam tu zademonstruję, jak te buteleczki działają. Mamy akurat dwa rodzaje świątecznych. Dobra, weźmiemy na początek tą niebieską.
Co ona robi? Ona właśnie pozwala nam latać do góry, tak samo jak jakaś tam halloweenowa. Nas unosi do góry, dopóki tam mamy staminę. A tutaj ta żółta po prostu leci jakaś kolenda i dzwoneczki do nas dookoła nas ganią. O, ja się chyba zbugowałem. No i co? Piszcie tam w komentarzach, czy się wam filmik podobał, czy nie. No, z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!